Żywy i prawdziwy Bóg. Bóg jest duchem, a ci, którzy mu cześć oddają, winni mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. Ewangelia Jana, rozdział czwarty, werset dwudziesty czwarty. W strukturze mózgu fragment odpowiedzialny za oddawanie czci umieszczony jest na samej górze, co dobrze odpowiada oświadczeniu katechizmu, że najwyższym celem człowieka jest wielbienie Boga i rozkoszowanie się Nim na zawsze. Choć wielkie jest zepsucie ludzkości w ciemnych zakątkach ziemi, ten element czci, instynktowego uznania dla Boga i poczucia odpowiedzialności względem Niego stanowi podstawę, na której należy budować, odtwarzać, reformować zepsute elementy charakteru. Bez tego punktu zawieszenia misjonarze i filantropi mogliby łatwo utracić całe zamiłowanie i całą nadzieję odnośnie moralnego i społecznego dźwigania mas i klas. Ktokolwiek zatem jest w rozumny sposób przyjacielem swego ludzkiego rodu, musi uczynić wszystko, co w jego mocy, aby zachowywać owo centrum umysłowej równowagi i wykorzystywać jako zasadniczą cechę w boskim ułożeniu spraw dla ludzkiego dobra. Ktokolwiek w jakiś sposób lub w jakimś stopniu podważa ten element umysłu, wykonuje z pewnością szkodliwą pracę. Zamiast działać dla pożytku, bez względu na to, czy zdaje sobie z tego sprawę, czy nie. Lecz niestety musimy powiedzieć, że niektórzy z najinteligentniejszych ludzi naszych wysoce intelektualnych czasów są gwałtownie unoszeni z prądem oddalających ich od fundamentalnej prawdy, że istnieje żywy i prawdziwy Bóg. Intelektualiści owi przyjmują myśl o Bogu nieosobowym. Z naszego punktu widzenia jest to równoznaczne ze stwierdzeniem: nie ma żywego i prawdziwego Boga. Stanowisko takie reprezentują nie tylko teozofowie i wyznawcy chrześcijańskiej nauki, ale także wielu uczonych i myślicieli. Rzadko podejmowana jest próba zdefiniowania owego nieosobowego Boga.
Raczej termin Bóg jest używany jedynie jako ustępstwo na rzecz upodobania ludu i nieświadomości prostaczków. Ci, którzy utrzymują ten pogląd, często używają pojęcia natura jako synonimu Boga. Ich rzeczywista opinia zakłada, że nie ma inteligentnego Stwórcy Wszechświata, że nasze słońce, gwiazdy i planety rządzone są przez coś, co zwą prawami natury. A ludzkość prosperuje i rozwija się jedynie dzięki temu, czego się nauczy przez doświadczenie w obchodzeniu się z tymi prawami oraz na ile stara się współdziałać i unikać konfliktów z nimi. Chrześcijańska nauka, zajmując się mniej nauką, a bardziej zwyczajnymi przyczynami, próbuje wyjaśnić, że słowo Bóg oznacza po prostu dobro. A następnie, posługując się czymś w rodzaju gry na słowach, angielskie God, Bóg, God, dobry, powodującej zamieszanie w zdolnościach rozumowania niewytrenowanego umysłu, mówi nam ona, że cokolwiek jest pożyteczne, jest też dobre i dlatego jest Bogiem. Objaśniając dalej, oświadcza, że każde drzewo czy skała mają w sobie coś dobrego i pożytecznego, a w związku z tym mają w sobie Boga. Wchodząc bardziej w szczegóły, twierdzi ona, że Bóg jest w powietrzu, skoro ma ono takie życiodajne działanie, że jest on w kwiatach, skoro są one takie dobre i użyteczne, ze względu na piękno i zapach. Że Bóg jest w imbryku herbacianym, bo jest on użyteczny. Jest także w stole, w podłodze, w suficie, we wszystkim. Kto przyjmuje takie poglądy, proporcjonalnie do tego rujnuje swoją wiarę w osobowego Boga, Boga żywego i prawdziwego oraz w Biblię jako Jego objawienie. Jak mógłby nieosobowy Bóg mieć cel, wolę, plan czy program? Jak mógłby dać objawienie tego celu czy programu w Biblii lub w inny sposób? Ten, co przystępuje do Boga, wierzyć musi, że jest Bóg, a że nagrodę daje tym, którzy Go szukają. I zostanie on przez nich znaleziony. Kto szuka, znajduje.
Ale nasi przyjaciele z chrześcijańskiej nauki odpierają nasze zarzuty, twierdząc, że buddyści i teozofowie prezentują taki sam pogląd i że stanowią oni znaczną część ludzkiej rodziny. Co więcej, utrzymują oni, że taka sama myśl o nieosobowym Bogu nauczana jest we wszystkich głównych kredach chrześcijaństwa, gdyż głoszą one wiarę w Boga Wszechobecnego. Niestety, musimy przyznać, że ów zarzut ma mocne podstawy oraz że ziarno błędu w tej kwestii zostało zasiane w naszych umysłach i wyznaniach wiary dawno temu. Trzeba jednak zauważyć, że zarzutu niespójności nie można postawić Biblii, bo choć nasze wyznania wiary były pozornie utworzone w zgodzie z Pismem Świętym, to prawda jest taka, że ani jedno słowo z Biblii od pierwszej Księgi Mojżeszowej do Objawienia nie głosi boskiej wszechobecności, ale każda wypowiedź w tym względzie potwierdza osobowość Ojca i to, że nasz Pan Jezus jest wyrażeniem istności Jego. Biblijny Bóg jest osobowy. Bóg jest duchem, ale jest On istotą, osobą. Pismo Święte mówi nam wyraźnie, że duch nie ma ciała ani krwi, jak my. Ale informuje też dobitnie o boskiej osobowości i posługuje się nazwami części i cech ludzkiego ciała, aby przedstawić Stworzyciela przy użyciu zrozumiałych dla nas pojęć. Ręka Pana, Jego boska moc i oko Pana, Jego boska mądrość pojawiają się na każdym miejscu. Ucho Pańskie nachyla się, by usłyszeć wzdychanie więźniów, zaś serce Wiekuistego jest najwspanialsze i najłaskawsze. Niebiosa są Jego tronem, a ziemia Jego podnóżkiem. To prawda, że są to wyrażenia obrazowe, figuralne. Tym niemniej nie ukazują one Stwórcy nieosobowego, lecz takiego, który jest osobą, który czuje, który myśli, który używa swej mocy, który nie ma upodobania w tych, co grzeszą, ale kocha tych, co starają się czynić Jego wolę i chodzić w sprawiedliwości.
Kto pielęgnuje tę myśl o sprawiedliwym osobowym Bogu, zabiega o ukształtowanie swego serca stosownie do wytycznych odpowiedniego charakteru. Stara się o lepsze poznanie takiego Stwórcy, o jego współczucie i ochraniającą opiekę oraz uczy się kochać go tak, jak nigdy nie mógłby docenić i pokochać natury, czy jakiejkolwiek bezwładnej koncepcji rozciągającego się w przestrzeni niebytu. Ci, których umysł i serce uchwyciły biblijną osobowość niebieskiego Ojca, pojmują znaczenie słów Zbawiciela. I zali dwóch wróbelków za pieniążek nie sprzedają? A wżdy jeden z nich nie upadnie na ziemię oprócz woli Ojca waszego? Nawet i włosy wszystkie na głowie waszej policzone są. Nie bójcie się tedy, nad wiele wróbelków wy zacniejszymi jesteście. Tacy mogą oddawać cześć w duchu i w prawdzie, stosownie do swojego poznania owego nieskończonego, do którego zgodnie z poleceniem zwracają się: Ojcze nasz, któryś jest w niebiesiech. Myślenie o Wszechmogącym jako o obecnym wszędzie jest całkowicie niezadowalające dla naszego sposobu pojmowania, który podpowiada nam, że istnieje Bóg, którego tron jest w niebie. Taki również pogląd wyraził nasz Zbawiciel w rozmowie z kobietą, która spotkała go po zmartwychwstaniu. Rzekł do niej: Jeszcze nie wstąpiłem do Ojca. Wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego, do Boga mego i Boga waszego. W ten sposób ogólna wymowa świadectwa biblijnego potwierdza myśl, jaką otrzymaliśmy z natury, oraz uwypukla ją i uwydatnia przez umiejscowienie oraz przypisanie przymiotów serca, umysłów i mocy. Nie bacząc na fakt istnienia dwóch teorii, prezentacja Biblii jest z pewnością bardziej pomocna dla ludzkości. Brak osobowego Boga musiałby dla rozsądnego rozumu oznaczać brak prawodawcy, brak sędziego, brak sprawiedliwości, brak miłości czy miłosierdzia oraz brak osobistych relacji, takich jak między ojcem a dzieckiem. Byłoby to utratą podstawowego podłoża chrześcijańskiej wiary i doktryny.
Nieskończenie lepszy od naszych najwyższych ideałów. Biblijne przedstawienie Wszechmogącego jest więc najbardziej spójne dla naszego rozumu i najbardziej dla nas przydatne, a mianowicie, że jest On wielkim Bogiem, bezgranicznym w swej mądrości, sprawiedliwości, miłości i mocy. Jego osoba ma niebiosa za mieszkanie, ale Jego wpływ i władzę przenikają wszechświat. Możemy sobie tylko w sposób niedoskonały wyobrazić różnorodne kanały przepływu Jego informacji i niezliczone przedstawicielstwa, poprzez które może On oddziaływać wszechmocną siłą. Ale w świetle wynalazków obecnego czasu mamy przynajmniej podpowiedź, jak może się to odbywać. Bo czyż człowiek nie może porozumiewać się przy pomocy radiotelegrafu na przestrzeni setek mil? A nie tylko to, bo czyż nie używa fal Herca do przesyłania energii? A czyż z pomocą teleskopu nie może on znacznie powiększać obrazu, zaś przez mikroskop oglądać rzeczy inaczej niewidzialnych? Jeśli więc słaby człowiek, niedoskonały i upadły, poczęty w nieprawości, zrodzony w grzechu, który dni krótkich jest i pełen kłopotów, może tym sposobem zwiększać swe naturalne siły, to czyż byłoby to słuszne i mądre, gdyby nakładał on jakieś ograniczenia na inteligencję i zdolności swego Stwórcy? Czy ten, który uczynił ucho, nie słyszy? Czy nie widzi ten, kto ukształtował oko? Czy tego, który obdarzył ludzkie istoty poczuciem sprawiedliwości, nie powinniśmy słusznie uważać za najwyższe ucieleśnienie sprawiedliwości? Czy tego, który dał nam zdolność do sympatii, współczucia i miłości oraz jest twórcą naszych władz i możliwości, nie powinniśmy postrzegać jako nieskończenie lepszego od naszych najwyższych ideałów? Z punktu widzenia naszego obecnego celu, by dla potrzeby naszych umysłów choć po części wyrazić chwalebny charakter i przymioty naszego Stworzyciela, nie jest nawet konieczne to, żebyśmy wierzyli w Biblię. To fakt, że poprawne spojrzenie na nauczanie Pisma Świętego wesprze nas z pewnością w naszych koncepcjach. Ale zwracamy się tutaj nie tylko do wierzących w Pismo Święte, lecz również do niewierzących.
Kładziemy nacisk na to, że racjonalne myślenie związane z tym tematem skłania nas do przekonania, że człowiek jest najwyższym przykładem ziemskiej inteligencji, a to nas uczy, że musi istnieć inteligentny Stwórca, tak bardzo nas przewyższający, jak my pełzającego robaka. A nawet więcej niż to, tego, który dał nam inteligentny byt, musi oddzielać od nas jeszcze większa przepaść niż ta, jaka dzieli nas od robaka. A zatem samo logiczne rozumowanie doprowadza nas do stwierdzenia, że najszlachetniejsze z naszych talentów i zdolności są jedynie bladym odblaskiem tych samych cech, jakie posiada nasz Stworzyciel. Patrząc z tego punktu widzenia, jak wielki jest Bóg, którego ukazuje nam nasz własny, inteligentny umysł, jakże godzien jest On naszej czci, naszego oddania, naszej miłości i naszej służby. Pismo Święte wspiera nas w tym, wykazując, że wady, jakie znajdujemy w sobie i w innych, są rezultatem nieposłuszeństwa wobec Bożych nakazów. Niegodziwe koncepcje ciemnych wieków. Przepełnieni tak szlachetną wizją bóstwa, w naturalny sposób śpieszylibyśmy, by je wielbić i mu się kłaniać, ale powstrzymują nas głosy z ciemnych wieków, które fałszywie przedstawiają Wszechmogącego, wskazując, że nie jest On ucieleśnieniem sprawiedliwości, mądrości, miłości i mocy. Głosy te zapewniają nas, że choć nakazał nam On kochać nieprzyjaciół i wyświadczać dobro tym, którzy nas nienawidzą, prześladują i mówią fałszywie wszelkie zło przeciwko nam, to jednak Wszechmogący, który dał nam te przykazania, nie kocha swoich wrogów i im nie przebacza, lecz zaplanował możliwość wiecznego ich torturowania. Występuje jakaś ogromna niespójność między tymi głosami z przeszłości a głosem naszego rozsądku.
Utrzymuje się, że Biblia potwierdza te głosy z ciemnych wieków wyznania wiary. My jednak twierdzimy, że jest to błąd, który częściowo przypisać należy nieudolnemu przekładowi, a częściowo złemu zrozumieniu przypowieści. Myślący umysł z pewnością będzie się sprzeciwiał teorii, która panowała w ciemnych wiekach i doprowadziła do inkwizycji stosów. Będzie się też cieszył, że został oczyszczony od tak rażącego zniesławienia Ojca Światłości. Wyważony i napełniony czcią intelekt z radością odkrywa i uznaje Boga, który nie tylko nie jest pozbawiony sprawiedliwości, mądrości, miłości i mocy i nie znajduje się na poziomie niższym od naszego, ale jest nieograniczony w tych przymiotach oraz godny czci i uwielbienia. Zgadzamy się z tym, że Słowo Boże, Biblia, było w przeszłości w znacznym stopniu źle zrozumiane przez nas wszystkich i zasługuje na ponowne rozważenie. Skoro nasi ojcowie czytali Biblię przy dymiących lampach i nieostrym widzeniu, a mimo to otrzymywali pewne błogosławieństwo, jakąż to jest siłą od Boga dla nas, jeśli w świetle elektrycznym możemy postrzegać Biblię jako skarbnicę Bożej łaski i prawdy, doskonale integrującą i przewyższającą nasze najwyższe ideały.